Wzdłuż Alei Piłsudskiego i ulicy Wyszogrodzkiej trwają prace przy budowie nowego wodociągu. Będzie on jednym z dwóch głównych rurociągów doprowadzających wodę dla Podolszyc, Zielonego Jaru, Imielnicy oraz Borowiczek i zagwarantuje bezpieczeństwo dostaw wody dla wschodniej części miasta. Ze względu na bezpieczeństwo konieczne było wyłączenie jednego pasa ruchu Alei Piłsudskiego na odcinku około 140 metrów od wiaduktu kolejowego w kierunku Podolszyc. Prace będą postępować w stronę ronda Wojska Polskiego. Większość z nich jest prowadzona z wykorzystaniem metod bezwykopowych. Zakończenie zaplanowane jest na koniec marca. Inwestycja ma kosztować prawie 4 300 000 złotych. Ponad połowę tej kwoty wodociągi płockie pozyskały z Unii Europejskiej. Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy zagrała po raz 30. Na tegoroczną jubileuszową edycję wydarzenia płocki sztab zaplanował aż 30 wydarzeń odbywających się w różnych częściach miasta. Dzień przed finałem, w sobotę, najważniejszymi punktami na orkiestrowej mapie były płockie galerie handlowe. To tam przez kilka godzin odbywały się występy młodych artystów, a także aukcje ich prac plastycznych. Jedną z nich poprowadził prezydent Płocka Andrzej Nowakowski.
900 zł po raz pierwszy. Czy ktoś da więcej? 100 zł. Ten młody człowiek daje 100 zł. I 500 zł po raz trzeci. Ogromne, ogromne brawa dla naszej artystki.
W dniu finału na terenie miasta kwestowało 460 wolontariuszy. Siedziba sztabu i punkt, w którym pieniądze z puszek były przeliczane, znajdowały się w ratuszu. Niespodzianką dla kwestujących był ogromny tort z logo orkiestry, który ufundowała cukiernia Bombonierka. Punktualnie o 20:00 przed ratuszem odbyło się tradycyjne światełko do nieba.
Ogromne, ogromne brawa dla nas wszystkich, którzy tutaj jesteśmy, ale też dla tych, którzy od wczoraj na ulicach naszego miasta i zbierali środki, i wrzucali do puszek. Tak, ażebyśmy dali szansę dzieciom, najmniejszym, aby mogły przejrzeć na oczy, aby mogły zobaczyć piękny, normalny świat.
W momencie światełka do nieba zebrana w Płocku kwota przekroczyła 268 tysięcy złotych. Aktualnie jest dużo wyższa, a będzie jeszcze rosła, bo wiele internetowych aukcji nadal trwa. Zachęcamy do licytowania i pomagania chorym dzieciom.